Proszę Państwa, nie wiem, czy już o tym mówiłem. Kwestia tego ekologizmu, z którym jesteśmy coraz bardziej za pan brat, to znaczy wtłacza się go nam do głów. Proszę Państwa, podkreślam to raz jeszcze, na jakiekolwiek zmiany pogodowe, walkę z klimatem i tak dalej, zawsze powinniśmy być przygotowani. To jest tak jak sprawy związane z rzeczami, na które nie mamy wpływu. Jak powinniśmy być przygotowani, tak jak nasza cywilizacja przez tyle lat doszła do tego, że potrzebna jest po prostu energia. Najpierw mieliśmy tam żagle, potem węgiel, do ogrzewania węgiel. W Holandii żagle, które zapewniły uprawę roli. No wszędzie jest, w miejscach, gdzie to było niemożliwe, wszędzie jest potrzebna energia. Mówi się o tym, żeby ta energia była czysta. Oczywiście ona się staje coraz czyściejsza. Nuklearna jest czysta, tylko że oczywiście nasi ekologiści wybrzydzają na to, uważają, że to jeszcze to ich przyzwyczajono, myślę, za czasów komunistycznych, bo to tak było, że Związek Sowiecki zawsze łożył w te ruchy antynuklearne i nie tylko chodziło o zbrojenia, ale również o technikę jądrową. Natomiast sam Związek Radziecki budował niebezpieczne elektrownie atomowe w dużej liczbie. Proszę Państwa, tania energia, tania żywność, a możliwość dywersyfikacji energetycznej. To są podstawy do tego, żeby jak najwięcej ludzi się wzbogaciło, a jak ludzie się wzbogacają, to mają możliwość korzystania z bardziej drogich, z bardziej zaawansowanych technologicznie rzeczy, no bo stać ich na baterie słoneczne do domu i tym podobne historie. Natomiast to, czego jesteśmy świadkami dzisiaj, to jest po prostu ręczne sterowanie gospodarką pod pretekstem tych wszystkich rzeczy. A jak się skończyło ręczne sterowanie gospodarką, wszyscy wiemy, wiemy po PRL-u, wiemy po centralnym planowaniu w wielu miejscach świata i to się skończy dokładnie tak samo. Rząd wydaje pieniądze w sposób po prostu szaleńczy, nawet nie tak jak pijak na alkohol. Niedawno rząd premiera Trudeau wydał 100 milionów dolarów przez 5 lat na kampanię LGBTQ, już nie pamiętam wszystkich liter. Proszę Państwa, no ja rozumiem, że rząd może komuś udzielać pomocy, dawać granty, pożyczki bezzwrotne i tym podobne rzeczy, ale jak wiem, jeśli się chce uzyskać grant, to trzeba napisać jakiś biznesplan, trzeba pokazać na co, gdzie, jak, ile co kosztuje. Natomiast tutaj daje się po prostu, wlewa się pieniądze, sypie się lekką ręką.
No a oczywiście potem się je ściąga. Na razie wygląda na to, że opodatkowano osoby najbogatsze. Nie wiem, czy najbogatsze, ale takie, które kupują łódki powyżej chyba 250 tysięcy, a samoloty i samochody powyżej 100 tysięcy. Powiem szczerze, że samolot, no tak, można stary kupić poniżej 100 tysięcy, no ale w bardzo wielu sytuacjach ci ludzie, którzy mają te samoloty, to są hobbyści, a nie bogacze, którzy korzystają z jakichś wyczarterowanych jetów. Tak czy owak, tych ludzi nie jest wiele i pieniądze, które się w ten sposób ściągnie, jak wiele osób na to wskazuje, nie będą pokrywały nawet tego aparatu, który będzie służył do kontroli i ściągania. No ale właśnie może o to chodzi, żeby był aparat, żeby była biurokracja. Biurokracja się sama napędza i to też jest kolejna obserwacja, którą znamy z komunizmu, którą żeśmy my, nasze pokolenie miało możliwość doświadczyć na własnej skórze. I tak to jest. Proszę Państwa, zaczyna się długi weekend, dzień pracy. Ja niestety muszę wracać do pracy właśnie, a zachęcam do wyjazdów, jak zawsze, nawet samotnie. I zawsze warto mieć tutaj w Kanadzie coś do poruszania po wodzie, deskę, kajak, cokolwiek. No bo właśnie wtedy możemy dotrzeć do takich urokliwych miejsc, które bardzo często są puste. A tu zapewne wiele Państwa zapyta, gdzie jestem i tak dalej. Jezioro Ciche, Silent Lake. Piękne jezioro i ma nieprawdopodobne plus. Nie wolno tutaj pływać łodziami motorowymi. Czyli jest cicho, spokojnie. Jest prawdziwa Kanada i to nie tak daleko od Toronto, 2,5 godziny drogi. And the arms of the angels fly away with me. May you find some comfort here. Alison J. Née Edwards, July 21st, 1972 and 2001. Ktoś tutaj umieścił wspomnienie na wyspie. Dzisiaj rocznica rozpoczęcia II wojny światowej. Rozpoczęcia dla Polaków, bo ta druga wojna światowa inaczej się rozpoczynała dla Rosjan, inaczej dla Amerykanów, jeszcze inaczej dla Francuzów, czy Finów. Ale no, A w naszym przypadku była to hekatomba. I tak właśnie umieściłem na Facebooku taką ilustrację chyba z takiego magazynu Światowid przedwojennego, który wyszedł pod koniec sierpnia 1939 roku z kolorowym zdjęciem ładnej dziewczyny. No i tak właśnie człowiek się zastanawia, jak świat czasem może się zmienić o 180 stopni, jak blisko do hekatomby, jak może się tak zdarzyć, że wszystko, co znamy, nasza codzienność odejdzie. Potoczą tutaj u nas na kanadyjskim podwórku, komentując obrażenie wicepremier Chrystii Freeland, premier Justin Trudeau stwierdził, że musimy zażegnać tę toksyczną polaryzację, której jesteśmy świadkami. Proszę Państwa, no tak to jest, jak złodziej woła łapać złodzieja. Jest człowiek, który premier Trudeau sam doprowadził do tej toksycznej polaryzacji. Ja już nie chcę wracać do tych wszystkich znanych rzeczy, jak mówił o ludziach, których nie można tolerować i tak dalej, jak nikt z władz federalnych nie spotkał się z protestem, który był reprezentatywny dla milionów Kanadyjczyków. No i teraz ten człowiek ma tę czelność mówić takie rzeczy. Naprawdę to jest aktor ze spalonego teatru. Tak można było to określić. Taki panicz. Zawsze mi się to słowo nasuwa. Panicz. Który jeszcze nie jest, nie ma tej klasy. Tak czy owak, rzeczywiście dobrze by było, gdyby kanadyjskie społeczeństwo było mniej spolaryzowane, ale ja myślę, że to jest zrobione celowo przez tych, którzy rządzą, że to jest no, na zasadzie dziel i rządź. Więc nie należy oczekiwać, że nagle wszyscy się rzucimy sobie w ramiona i będzie ogólne kochajmy się, bo te podziały nadal są drążone w celach politycznych. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumar.